Jestem po 50 i nie chcę przesadzić z makijażem. Ja jeszcze nie jestem po 50, ale docierają do mnie takie głosy właśnie: Pani Ewo, jestem po 50 i co powinnam zrobić, żeby podkreślić swoje piękno, ale nie przesadzić z tym makijażem, bo jednak chciałabym, żeby makijaż podkreślał, a nie mocno kamuflował. Więc dzisiaj przychodzę do Ciebie z taką propozycją i zaczynam od kremu nawilżającego z domieszką podkładu. Można go nakładać palcami, ale ja osobiście lubię pędzelkiem. I to jest krem, który nie dość, że dodatkowo nawilża skórę, to jeszcze delikatnie wyrównuje jej kolor. Dostarcza też aktywnych składników, które tą skórę pielęgnują. I zobaczcie, jak pięknie wtapia się moją skórę. I ten produkt sprawia, że skóra będzie pełna blasku. Jeśli nie używasz pędzelka, no to to jest jedyny produkt, to ja tak osobiście uważam, który można nakładać palcami i też efekt będzie w miarę zadowalający. Natomiast jeśli nie lubisz efektu pobrudzonych rąk, to oczywiście pędzelek lub gąbeczka sprawdzi się lepiej. No i mamy kremik, który ma tylko połowę pigmentu kryjącego, więc ma krycie od lekkiego do średniego, dzięki czemu nie widać, że cokolwiek jest na skórze, a ta skóra lśni takim naturalnym, pięknym blaskiem. Ja tutaj jeszcze osobiście używam korektor pod oczy, ale faktycznie czasami mamy tą skórę pod oczami taką pergaminową. To biorę sobie jeszcze raz krem z domieszką podkładu, ale ten najjaśniejszy odcień i nakładam. I ta okolica oka będzie rozświetlona. Ona będzie tutaj delikatnie przykryte, co trzeba, ale będzie też rozświetlone, będzie też nawilżone, więc to jest taka fajna alternatywa dla korektora, jeśli mamy skórę w okolicy oka bardzo przesuszoną, pergaminową i każdy korektor, który nakładamy w zmarszczkach, nam się niefajnie zbiera i po prostu nie podoba nam się ten efekt i nie czujemy się w tym dobrze. Więc ja tutaj jako alternatywę właśnie krem nawilżający z domieszką podkładu. I tak wygląda buzia. Pytacie mnie też, czym się różnią te pudry i który lepiej mieć. Czy to jest taki puder, który robi efekt Photoshopa, bardzo pięknie wygładza skórę, a tutaj mamy puder, który ma efekt matujący skórę, puder transparentny. Ja osobiście uważam, że warto mieć dwa, natomiast teraz nałożę jeden jako wykończenie makijażu. Jeśli nie potrzebujesz krycia, to być może wystarczy Tobie tylko i wyłącznie matujący. Natomiast ten puderek delikatnie zmatowi również skórę, ale zostawię jeszcze taką satynową powłokę, wyrównując strukturę skóry i sprawimy, że ta skóra będzie wyglądała naturalnie, ale jednak Lepiej niż bez niczego na tej skórze. Tak wygląda efekt po nałożeniu kremu nawilżającego z domieszką podkładu oraz pudru wygładzającego. Kolejnym krokiem jest brew. Brew podkreślam też w szybki, naturalny sposób. Najpierw rysuję podstawę brwi. Zobaczcie, już kreseczka wyrównująca tutaj całość kształtu robi fajną robotę. I teraz domalowuję powyżej włoski, ponieważ ja już mam tutaj braki. Wiem, że wiele z nas nie ma włosków w niektórych miejscach, to ta kredka mi osobiście świetnie się sprawdza i wiem, że Wy też ją lubicie. Bardzo szybko się nakłada, precyzyjnie, ma cieniutką końcówkę, więc nie trzeba jej ostrzyć. Najpierw podstawa, a potem króciutkimi ruchami uzupełniamy resztę i brew zrobiona. Teraz przechodzimy do delikatnego konturowania. Biorę sobie dzisiaj paletkę, w której użyję tylko tych trzech produktów. Będzie rozświetlacz, róż oraz bronzer. Nie będę używała dzisiaj cieni, dlatego że chcę pokazać bardzo prosty makijaż. I na szczyt kości policzkowej nakładam rozświetlacz. Troszeczkę tą skórę rozświetlam jeszcze, jeśli mamy taką potrzebę oczywiście. Nakładam róż na policzki. Bardzo lubię ten efekt takich zaróżowionych policzków. Jest to bardzo kobiecy efekt. Jesteśmy wtedy postrzegane na sympatyczniejsze, no i oczywiście na młodsze. Więc jeśli chcemy się troszeczkę odmłodzić, to jak najbardziej tutaj róż na policzki nam się sprawdzi. Widzimy, że trochę za dużo go nałożyłam, więc biorę duży pędzel. O! I to rozpracowuję. Niech się odezwie ta kobieta, której nigdy się nie zdarzyło nałożyć za dużo produktu. <laughs> I teraz, no ta, która nie nałożyła w ogóle, to na pewno jej się nie zdarzyło. Ale jak próbujemy, to czasem bywa różnie, więc od razu pokazałam Wam metodę, jak sobie poradzić, kiedy na przykład za dużo różu mamy na policzkach. A kiedy jest za dużo? Wtedy, kiedy czujemy, że jest za dużo. <laughs> Wtedy, kiedy nie czujemy się w tym różu dobrze. Ok, odrobinę bronzera, również tutaj na linii czoła. I uwaga, biorę sobie dzisiaj znowu róż i ostatnio na warsztatach bardzo Wam się spodobał ten efekt z różem na oku. Wygląda to przepięknie, rozświetla kobiece spojrzenie, bo ten róż ma takie delikatne drobineczki, że ta buzia wygląda naprawdę na taką promienną i piękną. Delikatnie podkreślę rzęsy.
Dzisiaj użyję do tego tuszu z efektem panoramicznym, czyli wydłużamy troszeczkę, trochę pogrubiamy, ale mamy tutaj małą szczoteczkę. Jest to fajny tusz dla tych z nas, które mają problem z odbijaniem się tuszu na powiekach, z króciutkimi rzęskami, ze słabym wzrokiem, bo to też jest dosyć istotne, jak robimy sobie makijaż. Podobno, jeszcze tego nie sprawdziłam, ale słyszałam, że wymyślili takie okulary, że na jedno oko się nakłada coś i wtedy można pomalować i na drugie. Muszę to sprawdzić swoją drogą, bo teraz sobie o tym przypomniałam. Bo faktycznie dla tych z nas, które mają problemy ze wzrokiem, może być to kłopotliwe. Jakaś duża szczoteczka, tuszowanie rzęs, takie bardzo precyzyjne. A ten tusz robi taki efekt bardzo naturalny też, subtelny, elegancki i kobiecy. My z wiekiem naprawdę potrzebujemy, żeby w subtelny, piękny sposób podkreślać to nasze kobiece piękno, bo każda z nas, dziewczyny, jest piękna. Tylko nie każda z nas to czuje, nie każda z nas to widzi. Jak zaczynamy o siebie dbać, to ta inwestycja czasowa, którą sobie dajemy, powoduje, że zaczynamy też na siebie patrzeć inaczej. Więc choćby z tego względu faktycznie warto. I na koniec nałożę piękną pomadkę. To jest moja ulubiona malinka, ona wraca do łask. Pomadka, która podkreśli naturalny kolor ust, nawilży te usta. Tutaj mamy drobinki odbijające cząsteczki światła, więc też optycznie wybieli zęby. Jest dosyć trwała, nie wysusza ust i prezentuje się pięknie na kobietach w eleganckim wieku, ale na tych młodszych również. Tyle z mojej strony dzisiaj. Jeśli chciałabyś zakupić te produkty, oczywiście pamiętaj, że zawsze możesz zakupić wszystkie produkty, które pokazuję tutaj na stronce. Jeśli masz jakieś problemy, wyzwania, pytania, piszcie dziewczyny do mnie, z przyjemnością stworzę kolejne filmiki, w których odpowiem na tyle, ile potrafię dzisiaj na te wyzwania, z którymi się mierzycie. A dzisiaj makijaż dla kobiet, które nie chciałyby, żeby był on mocno widoczny, ale żeby podkreślił nasze naturalne piękno. Jestem ciekawa, jak się Tobie podoba. Możesz zostawić tutaj komentarz, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia, cześć.